Witajcie kochani, jak widzicie czołgi, dawno nie było World of Tanks, dawno nie było konkursu, więc specjalnie dla was postanowiłem coś zorganizować. Do wygrania jest 1000 sztuk złota. Jeżeli gracie w tą grę, zapraszam was do wzięcia udziału w konkursie. Co trzeba zrobić, aby wygrać? Już wam mówię. A więc aby wygrać, trzeba zrobić parę punktów. Po pierwsze, zostawić subskrypcję na YouTube, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Po drugie, zostawcie lajka pod dowolnym filmem z World of Tanks oraz napiszcie w komentarzu tego filmu, która bitwa wam się najbardziej podobała. Po trzecie, zacznijcie obserwować profil na Instagramie lub TikToku. Tu macie wybór. Po czwarte, zróbcie zdjęcie punktu pierwszego i trzeciego, ponieważ nie zawsze to mogę sprawdzić i zobaczyć, a muszę jakoś to potwierdzić. I właśnie w punkcie piątym macie napisanego maila. Wyślijcie zdjęcie lub screen tego, że to wykonaliście. Wpiszcie w temacie konkurs WOT oraz podajcie w treści nick z gry World of Tanks. Losowanie odbędzie się 30 lipca wieczorem i tego właśnie dnia przeleję nagrodę na konto zwycięzcy. Także zachęcam Was do wzięcia udziału oraz oczywiście do wspólnej zabawy na moich kanałach. Do zobaczenia.